Dzień dobry, Piotr Synowiec, Kraina Twórczości. W temacie korzystania z bezpłatnych zasobów Krainy Twórczości, ale także Europejskiej Agencji Kosmicznej. Otóż najprostszą formą rozpoczęcia korzystania z naszych zasobów jest zarejestrowanie się na platformie kursy kropka kraina twórczości kropka p l. Wystarczy założyć bezpłatne konto użytkownika i mieć już dostęp do wielu, wielu szkoleń. Na zielono zaznaczyliśmy moduły bezpłatnego pakietu powitalnego. Tematem Europejskiej Agencji Kosmicznej zajmiemy się poprzez wyszukanie w wyszukiwarce internetowej hasła E S A, jak European Space Agency, spacja Teachers. I otwiera nam się Teachers Corner, który zawiera bardzo wiele pomysłów i propozycji bezpłatnych szkoleń. Do tej pory te szkolenia odbywały się osobiście, czyli po krótkim uzasadnieniu, po złożeniu aplikacji otrzymaliśmy maila, że jesteśmy zakwalifikowani na przykład do trzydniowego szkolenia w Belgii, bądź kilkudniowego szkolenia w Holandii, bądź odwiedzenia Centrum Eksperymentów Edukacyjnych. Także wiele tych propozycji było absolutnie bezpłatnych dla polskich nauczycieli, z racji tego, że Polska wpłaca składkę do Europejskiej Agencji Kosmicznej i mamy prawo jak najbardziej korzystać z tych zajęć, szkoleń, warsztatów. W bezpłatnym pakiecie powitalnym coś dla siebie znajdzie zarówno nauczyciel, ale także instruktor w Domu Kultury, czy pracownik placówki edukacyjnej, załóżmy biblioteki, czy tak, muzeum, to już są bardzo różne charaktery tych instytucji. Trzeba po pierwsze zalogować się. Oczywiście nie każdy ma od razu konto, więc poniżej przycisku zaloguj się znajdujemy napis: nie posiadasz jeszcze konta? Zarejestruj się. Tam tworzymy bezpłatne konto dostępowe z nowym loginem, który wymyślamy, z hasłem, które wymyślamy i już jesteśmy w środku, gdzie zobaczymy pierwsze lekcje w zakładce Bezpłatny pakiet powitalny, na przykład na temat załóż konto i programuj Scratch. Jest to ogólnoświatowa platforma do programowania, w której także już pierwszoklasiści tworzą, tworzą gry internetowe, ale nie jest to tylko platforma do rozrywki, dlatego że przekonujemy w wielu miejscach, także w, w serwisach nauczycielskich, że Scratch świetnie zastąpi PowerPointa. Nawet jest ciekawszy, bo nie, ponieważ uczeń, który wykona prezentację czy animację w Scratchu, udostępnia tylko link.
czy kolegom z klasy, czy nauczycielom, czy rodzinie. I ten link jest drogą do bezpłatnej prezentacji. A w PowerPoincie, jak wiemy, sam program jest licencjonowany, trzeba prezentację otworzyć w takim czy innym programie, trzeba generalnie dużo więcej kroków, żeby zobaczyć treść, którą przygotował uczeń. Hackathon danych satelitarnych. Ta lekcja jest dziewięciominutowa, opowiada o naszych doświadczeniach, kiedy dane z satelity były pobierane czy zamawiane przez uczniów w wieku od siedmiu do trzynastu lat i takie zespoły tworzyły fantastyczne prezentacje, takie śledztwa, śledztwa satelitarne. Następne lekcje, jakie nas czekają, to druk trzy D w formie oczywiście nagranych zajęć. Widzimy, jak dzieci rozpoczynają przygodę z Tinkercad, z narzędziem bezpłatnym, które jest promowane przez Europejską Agencję Kosmiczną, jak tworzą pierwsze kształty, tworzą bazę księżycową, ponieważ nasi kursanci opublikowali, Europejska Agencja Kosmiczna opublikowała ich projekty bazy księżycowej, księżycowej właśnie w programie, który także umożliwia projektowanie dowolnych brył, na przykład figurek z ulubionej gry, i te projekty publikujemy na wspólnym forum. Mamy utworzone, utworzony serwis do publikacji projektów, a co więcej, dowolny projekt możemy wycenić i zamówić do domu. Zostało do domu. To może być świetny pomysł na wakacje, na zrobienie własnego projektu dziecka, rodzica czy grupy rówieśników i otrzymanie go do domu przez wysyłkę. Girls Go I T. Ten temat omawialiśmy już w osobnym webinarze, ale zakładka, którą do dyspozycji macie w bezpłatnym pakiecie powitalnym, opowie właśnie, dlaczego warto zgłaszać się właśnie teraz w sierpniu do Krainy Twórczości z grupami dziewczęcymi, ponieważ teraz się pojawiło dużo naborów, dużo dotacji, dużo programów, gdzie możemy takie zajęcia refundować. Państwo możecie korzystać z refundowanych zajęć. I tu już szczegóły. Jak wyglądają lekcje, które, które wgrywamy do bezpłatnego pakietu powitalnego? Otóż widzimy centralnie ekran nauczyciela, po prawej widzimy ilość użytkowników czy czat użytkowników, po lewej widzimy treść komentarzy i przykład, do czego prowadzi używanie naszych podpowiedzi czy lekcji. Na przykład w maju można było uzyskać taki oto certyfikat od Europejskiej Agencji Kosmicznej, że zgłoszony został projekt Moon Cam Challenge. Przykładowy projekt jednej z uczestniczek czy zespołu, który tworzył, to jest moduł Agro, czyli jak na Księżycu będzie się uprawiać rośliny. I on wygląda tak.
Wygląda dość lekko, jak szklarnia, więc na pewno ma wzmocniony dach, bo na Księżycu jednak są częste meteoryty, które nie są zatrzymywane przez atmosferę, więc dość mocno się wbijają w podłoże. W każdym razie projekt wygląda w ten sposób i druk trzy D w programie Tinkercad, projektowanie w Tinkercad właśnie umożliwia takie projekty, a programowanie Scratch wygląda w ten sposób. Mamy centralne, centralny ekran z podglądem gry i te klocki żółto-niebieskie, takie przesuwane moduły, to jest właśnie zestaw komend, który się łączy logicznie, mają sterować grą, która wygląda tak. Czyli przez nas wybrane duszki, czy też obiekty wykonują ruchy, którymi my sterujemy, my wiemy, jak one mają się ruszać i uzyskujemy punkty, bądź zmieniamy tło, bądź nawet wprowadzamy dialogi. To jest bardzo ciekawe. Quiz na temat ucznia, zgadnij, co wiesz o mnie, bądź, bądź przeróżne inne pomysły. A twórczy filmowiec to jest zakładka, która prowadzi do lekcji montowania obrazu z dźwiękiem. Także odwiedzaliśmy studio postprodukcji filmowej w Krakowskim Parku Technologicznym, więc wiemy od profesjonalistów, do czego prowadzi montowanie filmów, jak świetne efekty można wprowadzać przez green screen, jak świetnie można konsolą modyfikować tło, modyfikować dźwięki, modyfikować konkretne efekty specjalne. Nasi kursanci, jak widać, przetestowali wiele z tych technologii, a zakładka Twórczy Filmowiec pokaże, jak pracować właśnie w tym aspekcie. Dlaczego warto korzystać z naszych zasobów, z kursy kropka kraina twórczości kropka p l? Ponieważ mam wiele referencji. Minister cyfryzacji podziękował nam za przeprowadzenie cyfrowej majówki, gdzie łączyliśmy najmłodsze dzieci, dzieci wczesnoszkolne, nastolatków i rodziców w zajęciach cyfryzacji. Także projekt Globalnej Edukacji Kosmicznej został wyróżniony przez jury w czasie konferencji MySpace Love Story. Jury byli astronauci z NASA i przedstawiciele Polskiej Agencji Kosmicznej, więc projekt nadal żyje i rozwija się globalnie. Globe Kids. Także wiele osób testowało nasze rozwiązania, doceniło ich jakość i zapraszamy do tego właśnie, żeby rozmawiać z nami także na temat platformy edukacyjnej dla Was, czy dla Waszej szkoły, czy dla Waszej instytucji, czy dla osiedlowego klubu fascynatów kosmosu. W każdym razie jesteśmy otwarci na przeróżną współpracę. W najbliższym czasie będziemy też obsługiwać wyścigi łazików marsjańskich. W każdym razie zapraszamy na kursy kropka kraina twórczości kropka p l. Także pytania od Państwa można przesyłać przez biuro małpa kraina twórczości kropka p l. Zapraszamy do korzystania i do wszelkich komentarzy, opinii. Platforma będzie się rozwijać właśnie dzięki Waszemu udziałowi. Dziękuję, do zobaczenia.